Cześć, tutaj Kuba, to jest trzydziesty czwarty odcinek W W E trzynaście Universe. Jesteśmy na RAW i z góry mówię, że zagramy sobie tylko jedną walkę. Dlaczego? Y, Iron Man match pomiędzy Undertakerem a Chrisem Jericho, sędzia specjalny Stone Cold Steve Austin. Jakoś nie mam chęci nagrywać walk. No tak, walk, trzy cztery walki. Nie mam jakoś chęci nagrywać, zrobimy sobie walkę jedną, więc zaczynamy Iron Man match. Jeszcze zobaczę, na ile ten Iron Man match jest ustawiony. piętnaście minut. Yy, slot jeden, chwila. Sobie muszę zobaczyć Extreme Rules. No i okej, dyskwalifikacji oczywiście nie ma. Tak jest, dyskwalifikacje wyłączone. Wydamy mopa, nie, gitarę. Możemy sobie dać kendo stick, sledgehammer, nie, kendo stick wolę. No i okej. Więc jedziemy. Wejścia wyłączone. Albo włączone, albo wyłączone, albo włączone. No niech będą włączone. O, tak. No, więc nie mam ochoty, jak już wcześniej wspomniałem, kręcić trzech, czterech walk. Po prostu wolę sobie nakręcić jedną walkę porządną. No cóż, jutro będzie odcinek znowu z Universe, w piątek będzie SmackDown, moje show SmackDown, odcinek trzynasty przed Extreme Rules. Więc dobra. Nadchodzi Stone Cold! Oh my! The Stone Cold Steve Austin! The Texas Rattlesnake is here! Dobra. Przewiniemy sobie. I teraz wejdzie Phenom czy Y dwa J? I nadchodzi Jericho! Y dwa J, Chris Jericho! Były mistrz świata wagi ciężkiej w naszym Universe. Turn the list. Stepping in the arena, break the walls down. Jest Y dwa J. Jeszcze czekamy na Phenoma, The Undertakera. It's Phenom! It's The Undertaker! It's Undertaker. Ten... Przewiniemy sobie wejście.
Ten, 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 no szybko. Hmm. Okej, kogo by tu wybrać? Nie wybiorę Stone Colda, bo zostanę zdyskwalifikowany, więc jednoznacznie wybiorę Undertakera, ponieważ nie gram nim jakoś, mm, rzadko nim gram. Undertakerem gram bardzo rzadko, uwierzcie mi. To jest akurat prawda, że nim rzadko gram. No ale oprócz tego, no to co tam jeszcze mogę powiedzieć? Irish Whip, oj, Y dwa J leci. Okej. Kolejny narożnik zaliczy, tak jest. Y, może trochę lagować, ponieważ robię intro i mam dużo slotów zrobionych. Slotów mam dużo. Chodzi mi o po prostu sloty do mojego nowego intra, ale o tym dopiero w piątek się przekonacie. Także no jakoś to się na pewno oglądać da, małe lagi nie zaszkodzą, ale skoro już jesteśmy tutaj, skoro to jest Extreme, to jest Special Referee Match, to nie zawahajmy użyć gitary. Y dwa J przejął, Y dwa J przejął i to najle-, yy, właśnie ten, który lubi łamać ściany, okazuje się, że również lubi łamać przedmioty takie jak właśnie gitara. Dobra, teraz Irish Whip, I got kick, Y dwa J czuje moc i jest clothesline. Dobra, teraz Irish Whip po raz kolejny i Sidewalk Slam. Okej, wejdziemy sobie na narożnik, zrobimy sobie tego clothesline'a. Niestety nie dolecieliśmy. Dobra, no i będzie... Ajajaj, jest zaciągnięty neckbreaker. Dobra. No please, Y dwa J, please. Rest in peace, będzie rest in peace. Dobra, no oczywiście Undertaker nie pozbawi nas życia, jak to pozbawił, o ile się nie mylę, w All Stars jeszcze kiedyś jak grałem, nie nagrałem tej serii, czy ogółem o All Starsach na moim kanale. I był jeden odcinek z Patch of Champions Randy'ego Ortona i ma, myślę, że jak, no jak skończymy serię, na przykład jakieś dwie serie, jak skończymy sobie King of the Ring, jak skończymy i jeszcze jakąś serię, to postaram się dograć All Starsy, te wszystkie Patch of Championy, pięć odcinków z każdego będzie. Jeszcze tam jest jeden tryb do przejścia, też bardzo fajny, co wymarzone rywalizacje, no i tak. Ale oprócz tego też nie zapominajmy, że są gry, zacząłem grę T N A Impact. Ogólnie T N A Impact teraz nie chce mi się kręcić, jakoś nie ma po prostu, no, chęci, żeby nakręcić teraz akurat to, o czym mówię. No ale, no jakoś wiecie, tak dziwnie.
No raz W W E, raz T N A. Gra T N A jest bardzo dobrą grą, bardzo dobrą ma grafikę, bardzo fajną, tworzona przez firmę Midway. Midway, tak, jednorazowo. Są pogłoski, że ma być gra y, nowa od y, firmy Activision. Nagrałem nawet, nawet o tym newsa, lecz ja się na nic wielkiego nie napalam. Ktoś mówi na przykład, że no, że W W E, że no, ktoś na przykład krytykuje naprawdę W W E. Znam taki przykład, nie będę o nim mówił. I się spytałem, dlaczego, skoro T N A jest lepsze, dlaczego w takim razie yy, T N A nie ma gry. Odpowiedział mi, właśnie robi. Yy, dobrze, właśnie robi. W W E wydało tyle gier, znaczy, no W W E przynajmniej zapłaci, no po prostu W W E postarało się, żeby wydać ponad dwadzieścia gier o tej tematyce, no jakby nie zliczyć, to tyle było. Od, czekajcie, Here Comes the Pain, jeszcze wersje poboczne takie jak WrestleMania osiemnaście, WrestleMania dziewiętnaście, WrestleMania dwudziesta pierwsza, były, były takie gry. I nawet mam dwie, R-, W W F Raw mam i mm, zamierzam serię zrobić na zimę i jest Last Ride. No i oprócz tego, no to co tam jeszcze mogę zrobić? Mm, nie wiem, tak jeśli chodzi o serię, to możliwe, że będzie seria o nazwie, ale nie, na, na, może z tego zrobię gameplay. Kiedyś, jak już naprawdę mm, będą... Będzie takie czekanie na grę W W E dwa K czternaście, jeśli będzie to wielkie takie czekanie, te kilkanaście najbliższych dni, wtedy coś postaram się jeszcze nakręcić. Tombstone Piledriver na Chrisa Jericho, Tombstone Piledriver, pin, one, Stone Cold liczy, ajajaj, kurde, skickoutował po dwóch, skurczybyk i one-handed bulldog. Dobra, not chokeslam. Czy będzie ten taunt? To tak, to jest ten taunt, ale niestety nie zrobiliśmy go. Okej. No i teraz będzie Big Boot. Jest Big Boot. Okej. No, Chris kontrolował. Ogółem fajnie by było zobaczyć, by, by, byłaby bardzo ciekawa walka pomiędzy Chrisem Jericho a Undertakerem. Godni rywale. Dobra, to jest Iron Man match. Dobra, dam się poddać, dam się poddać. Niech, żeby było realistyczniej, dam się poddać. Undertaker klepie. jeden do zera dla Y dwa J'a.
Okej, no i teraz... Czy będzie old school? Czy będzie stara szkoła? Undertakera, grabarza teraz. Taker. Idzie po linię. Mamy old school. Jak widzimy, Chris Jericho ma signatura. Dobra, nie, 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 jeszcze raz. Nie jeszcze raz. I mamy clothesline. Dobra, leg drop będzie. Leg drop! Świetnie. Dobra. Teraz postaram się. No, zaś ta sama akcja. Rea, naprawdę poważnie. Gadki. I Walls! Nie, nie wierzę w to. Walls! Walls of Jericho! Walls of Jericho locked in! Walls of Jericho locked in! Wiecie co? A w, niech będzie dwa zero dla Y dwa J. Ja lubię wyzwania. Lubię po prostu. To, i to jest, i tak to jest Iron Man match, więc już to puściłem. On, neckbreaker. Podłącz ponownie kontroler. Kurde, walłem mimo biurko. Tak wiecie, bo... Nie, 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 dobra, na trzy zero się nie napalę. Codebreaker! Ale Codebreaker, no dobra. Przypięcie one, two. No niestety. Tak to wygląda. trzy zero dla Y dwa J. Oczywiście z przymrużeniem oka miałem Resiliency, więc mamy siedem minut, właściwie osiem, żeby dopiąć formalności. I teraz Undertaker wynosi Chrisa. Mamy Tombstone Piledriver, mamy Tombstone Piledriver. Stone Cold liczy one, two, three. trzy do jednego. Jezus Maria, zapomniałem, jaki to jest rodzaj walki. Zapomniałem, jaki to jest rodzaj walki. To jest Extreme Rules. Właściwie trzy rodzaje. Extreme Rules, e, Special Referee, Extreme Rules, Iron Man Match. O, idealnie. Dobra, teraz będzie jakaś akcja. Czy będzie backbreaker? Chris kontruje! Pierwszy Undisputed Champion, pierwszy niekwestionowany mistrz świata wagi ciężkiej oraz W W E. No, czyżby miał nas pokonać? Nie, never. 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 Ever. Nigdy. Nigdy. Nigdy więcej. Dobra. Myślę, że spokojnie sobie rozłożymy stół. Yy, a co idzie z rozkładaniem stołu? Oh my, the last ride! O tak. Będzie to last ride. I będzie side slam. Side slam dla Y dwa J. Okej. Sobie rozstawimy stół.
Dobra. I teraz Chris wpadł, wpadł w tarapaty. Leg drop. Taker is here. Dobra, nie będzie chokeslama. Tutaj planuję zrobić Last Ride, czyli ostatnią podróż dla Chrisa Jericho. No nie, a jakby poleciał, to byłby niezły, kurde. No chyba nie zdążymy jednak zrobić, ustawić tego stołu, ale nie, postaram się tego Last Ride'a jednak zrobić. O ile mi nie ucieknie. O tak, ale nie, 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 nie wypali to trochę chyba. Chociaż tak jest, to będzie to Last Ride! Pin, one, two i Jericho, trzy do dwóch. Dobra. Skoro że ten odcinek będzie zawierał tylko jedną walkę, no my god momenta sobie również wykonamy. Jakby można było jakiegoś jeszcze oprócz rozwalenia barykady zrobić. Superplexa się da, ale to z trzema finisherami. Rozwalić ring się da tylko super heavyweightami. Spear! Spear by Undertaker. Powtórki mam wyłączone. Dobra, więc mm, schodki sobie jeszcze ten rozwalimy. Mogłem dać jeszcze Falls Count Anywhere. First Count Anywhere match mogłem dać, ale kurde, dobra. Coś, coś sobie chyba zrobimy. Coś na stół może komentatorski. Dobra. Taker, elbow drop, elbow, przypięcie, one. No. He doesn't matter. Ajajaj. Niestety neckbreaker zaciągnięty. Dobra. I mamy clothesline. Wyrzucimy sobie go. Ogółem postaram się zrobić takie coś, yy, że yy, chciałbym po prostu zrobić tak, że w trybie Universe zagrać wszystkimi dostępnymi postaciami, czyli na przykład, no nie wiem, kogo, mm, kim by tak można było zagrać jeszcze, no nie wiem, na przykład kim, kim jeszcze nie grałem. Przykład, Brian Pillman, ale teraz Undertaker na stole! Tombstone Piledriver in the table! Tombstone Piledriver in the table! Commentatory in the table! In the table, czyli na stół, krótko mówiąc. I neckbreaker od Y dwa J'a. Ciekawe, czy Stone Cold dałby radę wykonać tutaj Stunnera albo uderzyć kogoś. Sprowokujmy go! Sprowokujmy go! I to niezły pomysł. Dobra, no kurczę. O, mogłem ten, tą walkę dać jako Hell in a Cell. Ale właśnie. Albo nie, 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 bo będzie dyskwalifikacja. I będzie ten. Yy, dla Y dwa J'a punkt. Ale ciekawe.
A, nie ma dyskwalifikacji. To zaatakujmy jeszcze raz. Dobra, no, zaatakujmy jeszcze raz. Nie działa coś. Nie chcę na niego ten. I tak jest! Już Stone Cold wylatuje poza ring i błyskawicznie do niego wchodzi. Tak samo jak Undertaker błyskawicznie z niego wychodzi. Dobra, niech będzie krzesełko. Steel Chair. Hmm, Chris pożegna się ze swoim pasem mistrzowskim wagi ciężkiej. Takie słowa wypowiedział Undertaker, gdy jeszcze mieli ze sobą panowie feud. Ale no cóż, jak była walka Elimination Chamber dwa tysiące dziesięć, main event, co Shawn Michaels zaatakował Undertakera poprzez i, i poprzez Sweet Chin Music Super Kick, jak kto woli, i Y dwa J stał się nowym mistrzem świata wagi ciężkiej. Wtedy już wszyscy myśleli, że na WrestleMania zobaczymy walkę Y dwa J kontra yy, Undertaker kontra Phenom, yy, ale niestety takiej walki nie zobaczyliśmy z jednego powodu. Jakim? Yy, znaczy, no jakim była walka z Shawnem Michaelsem, jednak yy, Shawn Michaels wtedy nie wygrał Royal Rumble, a Undertaker był mistrzem świata wagi ciężkiej. Miała tam być walka o pas wagi ciężkiej, ale niestety, no cóż, ta walka o pas wagi ciężkiej niestety nie była. I chop, kurde, muszę się pośpieszyć, trochę mało czasu. I mamy D D T. Dobra, zapniemy mu Hell's Gate na koniec, także jak na WrestleMania dwudziestej czwartej albo dwudziestej siódmej. Odklepie Chris teraz. Jak na dwudziestej czwartej, na dwudziestej czwartej, sorry za błąd, jak na dwudziestej czwartej, ee, no, ten Edge, to ta, i na dwudziestej siódmej The Game, Triple H, to tak teraz polegnie Y dwa J. Okej, więc wykonajmy mu te Hell's Gate i Hell's Gate Locked In! Hell's Gate Locked In! Dobra, teraz go jeszcze za mało jest obity, żebyśmy go poddali. Jednak okej. Oh my god, nie, no! Nie! Abdominal stretch! Niestety liny. Thank you very much, Stone Cold. Dziękuję bardzo. Dziękuję, żeś to zauważył. Nie zdążymy. Nie zdążymy, będzie remis. Kurde, no ja nie chcę remisu. Nie wierzę. A dobra, wygram jeszcze. Spokojnie, pasek resiliency. Dobra. Może nas uratować jednak to jest to, o czym mówiłem, czyli kontry. No nie, nie zdążymy, nie zdążymy, przykro mi. Ale taka fajna walka się zapowiadała. Trzy, trzy, trzy punkty do trzech. No Y dwa J, Walls of Jericho, to nie ma, to nie jest koniec. To nie jest koniec. To nie jest koniec! No nie wierzę, nie wierzę. Dobra, niech Y dwa J wygra. Już dam zwycięstwo Chrisowi, żeby to jakoś fajnie wyglądało. Czekajcie. Dobra.
Dwa, jeden! W ostatniej sekundzie Taker! Nie, jednak nie wierzę, za późno. This match ends of draw. Niestety, zakończył się ten mecz poprzez remis, ale i tak był dobry. Hmm, może na SmackDown rewanż w Steel Cage albo Hell in a Cell. Nie wiem, proponujcie jeszcze, jakie walki mamy grać. My słyszymy się na sm- ostatnim SmackDown przed Money in the Bank, więc to tyle na dzisiaj. Mam, no, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Dzięki za bycie ze mną, dzięki za oglądanie, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.